Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, chcielibyście zobaczyć, jeszcze jestem cały brudny, ale chcielibyście zobaczyć pobojowisko silnikowe po ciężkich zmaganiach z rozbrajaniem V12 w Jaguarze. Powiem Wam tak, wygląda dosyć spektakularnie. To jest oczywiście wiązka, którą zdemontowałem z silnika, jakieś podcięte przewody, nawet żurawik, który asekurował demontaż i tak naprawdę wieszanie tego silnika. To jest sam silnik, tak zwany silnik właściwy, czyli V12 rozbebeszona, rozebrana, między innymi dlatego, żeby móc pokazać, jak wygląda dół silnika. Bo silnik jest do góry nogami. To widzieliście właśnie, jak rozbierałem i weryfikowałem silnik. I silnik okazał się być w stanie naprawdę perfekcyjnym. Perfekcyjnym. To jest aż niemożliwe, że można tak ładnie taki stary silnik mieć utrzymany, ale tutaj się to udało. O, tu proszę bardzo, kolejne elementy, kolektor wydechowy, cała góra szpeju, który był dookoła tego silnika, czyli wszelkiego rodzaju kolektory dolotowe. Oczywiście tam jest alternator, kompresor klimatyzacji, no jest tam kilka takich wszystkich rzeczy, które dało się zdemontować. To jest zestaw wtryskiwaczy, to też tutaj oczywiście da się odnaleźć. I najważniejsze jest to, że walka z tą materią okazała się być walką skuteczną. I pobojowisko, tyle narzędzi było potrzebnych do tego, żeby to rozbroić, żeby udało się dostać do wnętrza tego silnika i go po prostu otworzyć i zweryfikować. A co do samej weryfikacji? Słuchajcie, no przebiegła bardzo dobrze. Bo tak, góra naprawdę, wałki, jeżeli chodzi o wałki rozrządu, są po prostu idealne, nie są nigdzie nie zarysowane, nie mają żadnych zadrapań, są naprawdę w bardzo ładnym stanie te krzywki. Dodatkowo zdjąłem też oczywiście dół silnika i wszędzie, czyli no chociażby, no kurczę, zobaczcie, smok. To jest smok, na którym nie ma nawet grama jakiegoś brudu. Olej. To jest pokrywa, która przykrywała z góry wał korbowy, znaczy z dołu tak naprawdę. W tym oleju nie ma nigdzie opiłków. Nigdzie nic się nie mieni, nie świeci. Nie ma żadnych fragmentów miedzianki czy czegokolwiek innego, więc też jest to w bardzo ładnym wszystko stanie. Czas operacyjny? Ta głęboka rozbiórka zajęła jakieś 2,5 godziny może tak naprawdę, 3 godziny i silnik jest dość mocno otwarty. Teraz będę oczywiście wszystko mył, czyścił i powolutku, powolutku sobie wszystko składał na nowych uszczelkach, na nowych uszczelniaczach, żeby to wszystko było tak, jak być powinno. A najbardziej jestem zadowolony z faktu, że zaoszczędzę trochę w budżecie, bo ten projekt i tak będzie bardzo drogim projektem, ale oszczędność w budżecie pozwoli mi po prostu zrealizować inne rzeczy, które chodzą mi cały czas po głowie przy tym silniku. No dobra, tak to pięknie wygląda po prostu z mojego przydomowego warsztatu, w którym walczę z trudnym projektem Jaguar. Nadwozia tutaj teraz nie ma, bo nadwozie pojechało i walczymy już u blacharza. Pozdrawiam Was pięknie i cudnego dnia Wam życzę. Czuj duch!